Pasją, dzielić się miłością, dobrocią, zwłaszcza tym dzieciom, które jakby w ten świat dopiero wkraczają. Dziękuję, że Państwo przyprowadzają te wszystkie dzieci i że ja mogę dzielić się swoją pasją. Dziękuję za rodzicom jeszcze tutaj przebierającym też. Przepraszam, zapomniałam. Bardzo serdecznie dziękuję i panującym w garderobie. Pani jeszcze Zuzannie Dorynek za mierzenie e, wszystkich bluzeczek. Bardzo serdecznie dziękuję. E, I bardzo serdecznie wszystkim, wszystkim dziękuję. Dzieci, usiądźcie, kochane. Poczekajcie, pani Ania parę zdań powie i już Was wypuszczamy. Proszę Państwa, jeżeli ktoś by mi powiedział, ile pracy w to włożę i ile poświęcenia, ile marzeń będę musiała zrezygnować, to miałabym problem, żeby się podjąć tego zadania. Naprawdę y, jestem już od dawna, swego czasu na, już na takich bateriach bardzo rezerwowych, ale cieszę się, że dotarliśmy tutaj. I proszę Państwa, dlaczego to mówię? Dlatego, że gdybym to wiedziała, to bym nie wiedziała teraz jednego. I Państwa dzieci by mnie nie zaskoczyły aż tak. Ja nie byłam świadoma, że dziecko w wieku pięciu lat umie tyle rzeczy zrobić, tyle zagrać. Więc jeszcze raz wielkie brawa dla tych łobuzów teraz na scenie. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze nie raz. Będę chciała kontynuować na pewno Krainę Lodu jeszcze długo. Dziewczyny już mnie męczą o Krainę Lodu dwa, <laughs> więc zobaczymy. Już im dzisiaj mówiłam, że może trójkę wymyślimy sami, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Bardzo serdecznie dziękuję za scenografię. Tu, proszę Państwa, mamy i tata jeden włożył, i dwóch, bo mój też, włożył tutaj, naprawdę włożyli tutaj niesamowite wiele godzin pracy. E, brali wszystkie rekwizyty e, i materiały do domu, robili część na sali, część w domu. Tutaj piękna scenografia, pani Marta i pani Maria. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu za prezent, jak otworzyłam wczoraj w aucie. To naprawdę byłam bardzo, bardzo mile zaskoczona. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję jeszcze raz mojej mamie, która uszyła te wszystkie spódniczki. Jeżeli ktoś by chciał taką spódniczkę dla swojego dziecka zakupić, to można podejść, można taką spódniczkę kupić. I teraz myślę, że jest czas na te zdjęcia. I proszę Państwa, wbrew pozorom zabierają nam salę, ale my oczywiście dalej ćwiczymy i w środę się normalnie w O S P spotykamy. I tak samo w sobotę. Co do tańca towarzyskiego zostaje o godzinie dwunastej. Ćwiczymy, żeby było jeszcze lepiej. Dziękuję bardzo.